Predator Games to seria rozgrywek, która ma na celu wyłonienie najlepszych reprezentacji szkolnych z całej Polski. Drużyny wezmą udział w turniejach rozgrywanych w pięciu grach. W tym filmie skupimy się na przedstawieniu zasad w Counter-Strike dwa. Zawodnicy będą walczyć o nagrody indywidualne oraz duże dofinansowania dla placówek. Łączna pula nagród wynosi ponad milion złotych. Counter-Strike dwa to drużynowa gra sieciowa, w której dwie drużyny po pięć osób walczą ze sobą na różnych mapach w celu wygrania poszczególnych rund, co na koniec ma doprowadzić do zwycięstwa jednej z drużyn. Rozgrywka odbywa się w formacie pięć na pięć. Drużyny dzielą się na dwie strony, atakującą i broniącą. Cele drużyn są zawsze sprzeczne ze sobą. Jeśli celem strony atakującej jest wysadzenie jakiegoś obiektu, wtedy naturalnie strona broniąca ma do tego nie dopuścić. Drużyna, która zdoła osiągnąć swój cel albo wyeliminuje wszystkich przeciwników z drugiej grupy, wygrywa rundę. Każda rozgrywka jest dodatkowo ograniczona przez czas. Po upływie limitu czasowego przegrywa ta drużyna, która nie wykonała swojego zadania. W grze są bardzo ważne umiejętności pracy w zespole, analityczne myślenie i radzenie sobie z presją czasu. To już wszystko, co musisz wiedzieć o przebiegu rozgrywek w Counter-Strike dwa. Zachęcamy do śledzenia rozgrywek Predator Games.